Proszę za mną.
Panie kapitanie!
Raportuj.
Czwarty szwadron K T i cała dywizja Frundsberg. Zdezerterowali.
Generał Voorhis już wie?
Jest na naradzie, nikogo tam nie wpuszczają.
Bzdury! Natychmiast idź mu o tym zameldować.
Garen Wadhelm. Wakelm.
Redańczycy zaraz tu będą. Decyzję trzeba podjąć natychmiast, a jeśli nie zrobi tego cesarz, zajmie się tym ktoś inny.
Najjaśniejszy pan oczekuje.
Jak śmiesz?
Jego wysokość byłby już zimnym trupem, gdyby dziś w nocy moi ludzie nie zatrzymali skrytobójcy.
I myślisz, że to daje ci prawo do takiej arogancji?
Myślę, że następny zamach to kwestia czasu i nie wiem, czy znów nam się uda.
Mów.
Ciri nie żyje.
Jak to się stało?
Znasz przepowiednie o białym zimnie. Ciri próbowała zapobiec zagładzie świata. I udało się. Ale zapłaciła najwyższą cenę.
Gdzie ciało?
Nie sądzę, by kiedykolwiek udało się jej odnaleźć.
Kto jeszcze wie?
Awalach. Elfi wiedzący, ale raczej go nie znajdziesz.
A Yennefer?
Postanowiła zostać na północy, jeśli nie masz nic przeciwko.
Nie mam. A co z tobą?
Po wojnie zawsze jest dużo pracy dla Wiedźmina. Pojadę na wschód, a może na północ.
Czy Cirilla mówiła coś? Chciała mi coś przekazać?
Nie rozmawialiśmy o tobie.
Rozumiem.
Jeśli to wszystko, pójdę już.
Nie wszystko, ale możesz odejść. Wiedźminie, nie chcę was, nie chcę cię więcej widzieć.
Potrzebujecie pomocy z tym wozem?
Eee, nie, nie.
To nie nasz, tylko, no, zdobyczny, że tak powiem.
E, ludziska porzucili dobytek w pośpiechu i tak trochę szkoda, żeby Redańczycy rozszabrowali.
Znowu idą zmiany.
E, myśmy już przywykli.
Czarni odeszli, teraz przyjdą łowcy czarownic, a życie toczy się dalej. Trzeba chwytać dzień.
Prawda. Bierzmy się tedy do roboty, zanim noc nas zaskoczy.
Na pewno nie potrzebujecie pomocy?
Damy sobie radę.
A wam dokąd droga? <laughs> Pewnikiem do karczmy.
Tak, ale najpierw muszę się z kimś spotkać. W dawnym obozie nilfgaardzkim. Bywajcie.
Mistrzu Ort! Hmm. Coś go musiało zatrzymać. Spóźniliście się.
Wojacy.
Blokują trakty, wiem. Nie szkodzi. Macie o co prosiłem?
Wszystko zgodnie z umową. Długość klingi trzydzieści osiem i pół cala, waga poniżej czterdziestu uncji, trzpień z syderytowej stali okuty srebrem. Glify i znaki runiczne na jelcu i całej długości klingi.
Piękny.
Pracuję w tym fachu od trzydziestu lat. Na moje wyroby stać tylko najlepszych fechmistrzów i szermierzy. I ręczę, że lepszej broni nie ma i nie miał jeszcze żaden wiedźmin.
Znam waszą renomę, mistrzu Ort, i nie wątpię.
Do tego, jak chcieliście, inskrypcja.
Zireael. Jaskółka.
Runy w starszej mowie klasycznej, bez stylizacji, precyzyjne i oszczędne.
Mogę?
Jest wasz, jeśli chcecie wypróbować. Kazałem wstawić pachołkom kukłę treningową.
Hmm, oto wasza zapłata. Zgodnie z umową tylko kamienie szlachetne.
Jeśli szukacie zleceń, to słyszałem o strzydze w lesie mariborskim.
Dzięki, muszę jeszcze wpaść do karczmy, a później kto wie.
Powodzenia na szlaku, Wiedźminie.
Mistrzu Wiedźminie! Tu można wypróbować miecz, jeśli wola.
Oddział za mną! Uważajcie, czary!
Będziesz się smażył.
To tylko Wiedźmin! Rozdzielcie się!
Rozwiąż mnie! Szybko! Rozwiąż mnie! Szybko! Dziękuję.
Trzeba cię opatrzyć?
Poradzę sobie.
Łowcy mogą wrócić.
Mnie już tu nie znajdą.
Powodzenia.
Przyda się.
Jedź, Płotka!
Naprzód! Rusz się!
Zaraz się zatrujesz. Trzema funtami stali. Kurwa!
Jak zdecydujesz się, to kawał ziemi można dostać pod Klewes, Barborem czy Carrera. Tam czarne ziemie urodzajne. Nic tylko miecz nad kominkiem powiesić i za gospodarkę się zabrać.
A co z Temerczykami, co tam mieszkają?
Jak to co? Przesiedli się ich gdzieś. Lud temerski musi jakoś nam zapłacić za bracką pomoc.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Błogosławiony niech będzie król Radowid!
Niech wieczny ogień ma go w opiece.
Wojna się skończyła! Błogosławione niech będą jego wojska!
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, bufetyzm i dezercję.
Ekwipunek poszedłem prosto do Spałem pod mostem, nażarłem co wyżebrałem.
Armia to był dom. A w Novigradzie? Znów rynsztoku wyląduje.
Ludzie! Czarowniki spaliły dom łowców! Chcieli całe miasto podpalić!
Redania!
Wracaj skąd przyszedł.
Błogosławiony niech będzie król Radowid!
Decydujesz się? Ponoć kawał ziemi można dostać pod Klewes, Barborem czy Carrera. Tam czarne ziemie urodzajne. Nic tylko nie. Tam zginą wszyscy zdrajcy. Wypalimy zarzewie buntu. Możesz popatrzeć, ale z daleka.
Niech żyje Radowid. Charakterni, co?
Słyszałem, że to Nilfgaardczyki, szpiegi znaczy. Ukrywa ich od tygodnia.
Pewny jesteś?
Tak, z tego Skaro zawsze był w przecherach. Kiedyś to mi miedzę zaorał złodziej, a zaraz pokażę, który to. Tędy.
Tutaj, panie, to on.
Czyś ty oszalał do reszty? Podobno ukrywasz w domu nilfgaardzkich szpiegów. Ja przenigdy. On tak naopowiadał?
Pójdzie z nami.
Ty draniu!
Brać go!
Litości, panie. Dość tego!
Czarownice, fałszywi uzdrowiciele, handlarze amuletami i parszywi nieludzie wyjęci są spod prawa. Każdy, kto udziela im schronienia, będzie osądzony i stracony z woli świętego Trybunału Wiecznego Ognia.
Znaczy się wiedźmy palić będą.
A gdzie oni tu wiedźmy znajdą?
Znajdą, znajdą, ty się nie bój.
Won stąd, dziwolągu! Czarownice, fałszywi uzdrowiciele, handlarze amuletami i parszywi nieludzie wyjęci są spod prawa.
Obserwuję was.
Załatwione?
Tak.
Uwierzył ci?
Nie mam pojęcia.
To za tego kuroliszka. I mamy nowe zlecenie. Kiepsko płacą, ale chyba i tak warto.
Widzę, że nie próżnowałaś. Jest twój.
Wiedźmiński miecz. Jaskółka. Wow. Cudo. Mogę?
Lepiej nie tutaj. Niedługo będziesz miała dość okazji, Wiedźminko.
No, to trzeba go wypróbować.
Radowid miał wiele wad. Był okrutny, porywczy, chorobliwie ambitny, ale nie można mu było odmówić taktycznego geniuszu. Dysponując znacznie mniejszymi siłami, pokonał najeźdźcę z południa. Redański orzeł wziął pod swoje skrzydła całą północ, włącznie z Nowigradem. Po zwycięskiej wojnie z Nilfgaardem przyszła pora na dokończenie łowów na czarownice. Tak jak wcześniej w Novigradzie, teraz stosy zapłonęły w zajętych przez Radowida Temerii i Aedirn. W ramach odnowy moralnej zamordowano tysiące prostych czarowników i znachorów, nie ludzi, rzekomych heretyków. Wolność pod berłem Radowida dla wielu okazała się gorsza niż niewola. Tak długo, jak jego wojska odnosiły zwycięstwa, Emhyr cieszył się bezgranicznym wręcz posłuszeństwem poddanych. Gdy jednak upokarzające porażki odarły go z nimbu nieomylności, ukryta do tej pory opozycja przystąpiła do ataku. Cesarz, który tańczył na kurhanach wrogów, został złożony w grobie przez własnych poddanych. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, Skellige pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na łupieniu cudzych ziem skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił. Ale stracił też przy tym swój dawny pazur. Cirilla Fiona Ellen Rhiannon, dziedziczka nilfgaardzkiego tronu, wybrała życie na wiedźmińskim szlaku. Geralt nauczył ją wszystkiego, co sam umiał, a potem każde ruszyło w swoją stronę. Wkrótce potem o wyczynach popielatowłosej wiedźminki głośno było od Jarugi po góry Koviru. Podczas gdy królowie przesuwali granice, Geralt i Yennefer wiedli spokojne życie z dala od wielkiej polityki. Dni upływały im na leniwych spacerach i długich rozmowach. Śniadanie jedli dobrze po południu, oczywiście najczęściej w łóżku. Nuda, powiecie? Może. Ale oboje nie pragnęli niczego bardziej.